Y, Oczywiście i w igrzyskach zimowych, w, w konkurencjach zimowych, tak samo w konkurencjach letnich. Zawodnicy przeważnie przyjeżdżają z medalami, jak nie złotymi, to srebrnymi, brązowymi. Przede wszystkim nasi zawodnicy mogą pokazać swoje umiejętności, swój trud przez cały rok e, trenowania i no jednak dużym czynnikiem jest ta rywalizacja i, <laughs> i to, że mogą pokazać to, co potrafią najlepiej. Barbara Wysocka, wiceprezes do spraw sportu, oddział Opolskiej Olimpiady Specjalnej.
A proszę sobie wyobrazić, że w tym roku mieliśmy szczęście, bo i w grudniu był śnieg, mieliśmy dwa tygodnie śniegu, no i w styczniu też biegaliśmy, a poza tym to jeżeli jest taka możliwość, to jeździmy pod Głuchołazy do Jarnołtówka. No nie trenujemy o takich dużych pętlach, tam pięć kilometrów, dziesięć kilometrów, trenujemy na małych pętlach, ale no z powtórzeniem tych małych pętli i tu się uzyskuje dystans. A tak poza tym to technikę klasyczną, przede wszystkim bezłyżwową, czasami jest trudniej to wyegzekwować od naszych zawodników, ale technika klasyczna to z powodzeniem wychodzi. Wydaje mi się, że tutaj nie ma różnicy między pełnosprawnymi a osobami niepełnosprawnymi. Chętnie do tego podchodzą. Jeżeli są tylko takie możliwości, warunki śniegowe, to, no to, to ruszamy i oni się tym bawią. Nie ma problemu z tym. To znaczy w sumie wyjeżdża do Wisły siedem osób, cztery osoby będą, e, trzy osoby będą startowały na rakietach śnieżnych i cztery osoby na nartach biegowych. I e, no, na nartach biegowych będziemy startować na dystansie pięćset i tysiąc metrów. Wszyscy, bez wyjątku, bo jedzie jeden chłopak i trzy kobiety. No, akurat w przypadku Henia Trojaka, to Heniu Trojak już startuje trzeci raz w zawodach ogólnopolskich. Raz w dwa tysiące trzynastym roku był w Korei Południowej, startował na ogólnoświatowych zawodach, a dwie panie startują po raz pierwszy. Bogusław Brodziak, trener.
Dobry, dzień dobry. Witam serdecznie.
Z P S, Zespół Placówek Specjalnych Nagrodkowy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Wszystko gotowe, narty przygotowane.
Tak, dokładnie, bo to miał być jeden zawodnik z Zazu, a on
Dobry.
Dobry.
się wycofał.
Słuchajcie.
W jego miejsce przejechał.
Oj, uwaga, bo samochód.
Dzień dobry.
Fantastycznie.
Dzień dobry, Barbara Wysocka.
Dobry.
Specjalny. Tak, zawodnicy już tu czekają. Zgadza się, tak, tak.
Tak?
A kierownictwo się już zmieniło kilka lat temu, także teraz już razem z panią Katarzyną. Pani Katarzyna jest teraz w naszym oddziale.
Czy możemy prosić Państwa przodem tutaj do nas, żeby w tle byli zawodnicy?
Chodźcie tu bliżej. Słuchajcie, ja myślę, że za kilka dni wracacie i wszyscy medale tutaj macie.
Proszę bardzo.
Ja, ja myślę, że sobie tu może staniemy.
Przodem do nas. Żebyście byli przodem do nas.
A Kasiu, tu. Zapraszam zawodników tam, w tamtą stronę, dobrze?
Sportowców proszę pokazać, oni są najważniejsi.
Słuchajcie. Fajna flaga?
No super. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Proszę opowiadać pani.
Dajemy radę. Damy radę? O, super, mogę tu. O, super, stoimy.
Spotkanie. Mhm.
Proszę? Rodzice, rodzice też. Bez rodziców to by nie było tego szczęścia.
Zapraszamy wszystkich rodziców, opiekunów, trenerów.
Czekajcie, wezmę to może. Dobra, przesunę.
Alu, stań, stań.
Słuchajcie, kilka słów o olimpiadach specjalnych. To wyjątkowe przedsięwzięcie. No mi już towarzyszy kilkadziesiąt lat, bo nawet jak byłem w Sejmie w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące trzynastym, bardzo dużo osób zaangażowanych w olimpiady specjalne. Ja wspominam tutaj panią Ewę Hałambiec, która prowadziła to bardzo wiele lat. Ja się cieszę, że są osoby, które to kontynuują. Wielkie gratulacje dla was.
Brawo!
Dla, dla dorosłych, dla opiekunów, dla rodziców. Słuchajcie, to jest nasze wielkie zobowiązanie. Wobec dzieci, wobec osób chcących się, chcących się angażować, bez wzajemnego wsparcia, no nie znaleźlibyśmy się w Wiśle, nie znaleźlibyśmy się w marcu, bo planowany wyjazd dwudziestego pierwszego marca do Białegostoku, więc no nie znaleźlibyśmy się tam. Więc bardzo, bardzo dziękuję wszystkim opiekunom za to, że jesteście przy naszych osobach, które chcą startować. Umówiliśmy się, że wracają z medalami, więc pani marszałek.
A jestem szczęśliwa, że mamy taką fantastyczną reprezentację naszego województwa. Są naszymi ambasadorkami i ambasadorami. Pokazują, że sport to sposób na rozwój, sposób na to, żeby być aktywnym i na to, żeby rozwijać siebie. Trzymamy kciuki. Jestem pewna, że tak szybko jak pojadą i będą pełni zaangażowania, z taką ogromną radością wrócą do nas, będą z dumą prezentować medale, ale przede wszystkim będą pokazywać, że w naszym województwie dbamy o wszystkich. Każdy, kto potrzebuje wsparcia ze strony samorządu województwa, zarządu, pana marszałka, mojej, taką pomoc otrzyma. To radość i duma, że możemy pomagać osobom zaangażowanym. Trzymam kciuki i jestem pewna, że dacie z siebie wszystko. Dacie?
I poprosimy szefową ekipy teraz o kilka słów.
O, oczywiście, zapraszam, Maryna, uciekła.
<laughs> Proszę do nas.
My, my dziękujemy serdecznie, że możemy jechać, bo dzięki Państwa wsparciu tak naprawdę możemy dojechać na miejsce i tam wspólnie rywalizować w naszych konkurencjach. I chciałam się teraz zawodników spytać, jak będzie? Dobrze będzie? Damy radę?
Tak, będzie. Tak.
Tak? Czyli dziękujemy serdecznie za tą możliwość i obiecujemy, że wrócimy z medalami.
Dobrze.
I mam jeszcze takie małe upominki na drogę, czyli śniadaniówki ze zdrową żywnością, tak aby w tej drodze czas był jak najlepiej
To jest co?
Dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
spędzony. Myślę, worki, worki dla
Dziękujemy.
Kto jest kapitanem tej drużyny?
zawodników przydadzą się na
Kapitan?
Nie, kapitan jest tutaj może.
pakowanie prezentów.
Tu, proszę, chodź Heniu.
Heniu?
Heniu był w Pjongczang w Korei, także
O,
Tak.
to jest stary weteran.
tam czekasz, Kasiu.
O, proszę bardzo.
Każdego zdrowa przekąska na drogę.
Proszę.
I jeszcze macie
Tu jeszcze marszałek rozdaje
Przygotowana.
śniadanie. Będziecie wspominać za chwilę, proszę.
śniadanie zdrowe.
Ale zdrowe, musi być zdrowe, nie?
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Wszyscy mają? Tak?
Tak, <laughs> gdzie są jeszcze Państwo? Państwo panowie, jeszcze tutaj.
Tutaj jeszcze Państwo dla trenerów także jest lunch pakiet.
Oczywiście.
Tak, tak. No, nie, nie, tu.
Proszę bardzo.
Proszę. No i tu. Proszę, tak, tak, tak. Dobra, super.
Chodźcie do wspólnego zdjęcia.
Tak, dziękujemy serdecznie.
Zdjęcie robimy, chodźcie.
Kasiu.
Tu, do środeczka.